Kiedy pszczoły się roją? Kiedy robi im się za ciasno w gnieździe. Albo kiedy urywają się pożytki i nie ma możliwości, jest ryzyko głodu. Pszczoły wtedy podejmują decyzję, no w tych warunkach nie przetrwamy, trzeba się podzielić. Natomiast dla pszczelarza nastrój rojowy, już nawet nie sama rójka, gdzie pszczoły uciekły i ich się nie złapie, tak? Nastrój rojowy jest ogromną stratą, bo nastrój rojowy to jest strajk. Pszczoły strajkują. Część z nich siedzi w ulu i dosłownie pierdziele nie robię. Część lata sobie, więc myślimy, że wszystko jest w porządku, ale nic nie przynosi. A reszta pracuje i się wkurza. No kurde, tak nie powinno być, nie? My tyramy, oni się bawią. Więc to jest patologia. Do tego nie wolno doprowadzać. Jak to robimy? Metod jest kilka. Najprostsza to jest zapewnić pszczole zajęcie. Są ramki pracy, czyli zwykle jedna rameczka w ulu nie ma węzy, jest pusta, pszczoły tam sobie robią dziką zabudowę, czyli same produkują cały ten plaster. Bo my im dajemy taki cieniutki plasterek z wygrawerowaną strukturą ramki i one sobie budują tylko ścianki na tym. Ale jak same robią tą dziką zabudowę, to budują wszystko. I zwykle na takiej ostatniej ramce robią tak zwaną zabudowę trutową.